Alo, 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 witam was, ja jestem karwasz10 i w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, już przejdziemy tą misję. Zrobiłem ją sobie samemu. <clears throat> Po raz kolejny zatrzymałem przed zakończeniem i przed zaczęciem przeinstalowałem grę. Może teraz zadziała. Zobaczmy. Oj. Jakbym teraz zginął, to by była niezła jazda. Jest. I zobaczymy. O, dziwo działa. O. <clears throat>
Hi, boss.
Przypominam, że udawaliśmy martwego, żeby do niego dojść.
You know who I am, and you know what I do.
You were always so smart. You were ready to give up all our secrets.
So you infected me.
No, no. Are you insane? But you always were a lateral thinker.
McMullen go nie zainfekował?
Plans within plans.
Put down the vial and back away.
Alex Mercer died. He died threatening to release the most deadly virus in history on the people of New York. You died in Penn Station, but the virus found its way into your bloodstream. And here you are, filling in the blanks.
Aha, no to już wiem.
We were trying to figure it out. You just wanted to bring it all down. But this isn't what you came here for, is it? You want to know what happened at Hope, Idaho. You want <clears throat> the truth. I know the secret.
Listen, there's nothing else you can do to hurt me.
No to fajnie.
Sam się zabił. Dobra. I ukończyliśmy misję. I zaczniemy kolejną. 4 ulepszenia. No to fajnie. Wejdźmy w ulepszenia. Walka tu bym wziął sobie. Coś tu chciałem zabrać. Nieważne. <clears throat> Szybka furia ostrza. Uderzenie kolcami. Bat. Nadal nas nie stać. Dobra. Gdzie teraz? O, tutaj. Ostatni człowiek. No to lecimy z kolejną misją. Chociaż właściwie moglibyśmy sobie urządzić małe polowanko. Słyszę samolot... Słyszę helikopter, ale go nie widzę. Dobra. Schodzimy na ziemię. Schodzimy. Dobra, ja się nie wtrącam, ja tylko będę zjadał pomniejsze zombiaki. Dobrze. To się w ogóle nieźle dzieje. Czołgi jeżdżą, rozjeżdżają samochody. <clears throat> Lekko klatkuje, ale to są uroki nagrywania w 30 FPS-ach. Nigdy nie da się utrzymać tych 30 FPS-ów. Zawsze trochę spadnie czasem. Na przykład teraz jest 23. Dobra. Jesteśmy praktycznie w pełni żywi. Co tu nas goni? Dobra. Jesteśmy w pełni żywi. Chociaż trochę nam jeszcze tego życia brakuje. Ale tego już nie będę zbierał. Idziemy wykonać ten quest.
Chociaż nie mam pojęcia, co mamy z niby zrobić. Specjalistę Crossa złapać? Bo z tej rozmowy z doktorkiem tak jak zwykle nic nie wynikało. Jedyne co z niej wynikło to to, że Alex sam się zainfekował. Bo nie chciał oddać tym tajniakom z Genteku wirusa, to go rozwalił, ale oni go zastrzelili, spadł w kałużę, która została po wirusie. No i wirus się zmieszał z jego krwią. Zacznijmy tą misję. Znowu rozwali telefon. Może tym razem pozbędzie się go na dobre.
Thought it was time we talked.
O, przyszedł. No tak jak myślałem.
You don't want to do that.
I've done your job for you. I've broken the back of the infection.
In a few hours, this whole place will be glass.
Even Randall's not crazy enough to nuke Manhattan.
You're wrong. He was at Hope in '69. He'll do anything to stop the infection. If you help me stop him, you get your secret.
There's no way to get to that ship without being blown out of the sky.
I have a way. Randall wants a colonel named Taggart. He sent me to find him. <clears throat> He's our key onto the Reagan. Taggart's massing a large force of helicopters at these locations. If we don't move now, he'll muscle his way out of Manhattan in a fleet of helicopters, and Randall might not be able to stop him. Mercer, take out the helicopters. I'll try and pin down Taggart's location, and don't let any of them get out of the city. Taggart could be on any one of them.
Why does it seem like I'm getting the short end of this deal? Taggart has access to the helicopters. He can get out anytime he wants. I can fix that.
Ciekawe czemu Crossowi się wydaje, że Alex będzie wykonywał brudną robotę. Ponieważ tym się zajmujemy przez te ostatnie 20 odcinków. Tej, no ale co innego robiliśmy? No, wykonywaliśmy brudną robotę. Braliśmy zlecenia od Dany, od dziewczyny głównego bohatera, o której imieniu zapomniałem, więc była mało interesująca. Od doktora, od Crossa. No nic innego nie robiliśmy. O, wykonałem cel, ciekawe jak.
Taggart's aircraft are somewhere near here.
Dobra, nieważne jak wykonałem ten cel, ważne, że mam już jakiegoś cel. Jakiś mam. I mogę go sobie wykonać. Uleci. Nie ta broń. Weźmy bicz.
Musimy się odbić na odpowiednią wysokość. Nie złapię go. Ale ten wieżowiec może być dla nas ratunkiem. No prawie go miałem, goddammit. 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 Jest. Co jest? Co się stało? Nieprawda, transport nie uciekł z Manhattanu. Siedziałem już na skrzydle, goddammit, jak można tak...
There's access to helicopters he can get out anytime he wants.
Jak można być takim niemiłym? Won mi z drogi, czołgi. Pobiegajmy sobie trochę po ulicach. Trochę parkiera. No i jeszcze skopa w łeb. Z buta wjeżdżam.
Taggart's aircraft are somewhere near here.
W ogóle muszę zauważyć, że wojsko strasznie przegrywa tą walkę z infekcją. Nawet jak zabiliśmy Greenie, czyli matkę roju. Czemu ta gra jest taka wredna? Już prawie miałem ten helikopter. Mam go, mam go, mam go, mam go! Spacja na co? Na skrzydło. Do kokpitu. Porwij. Wszyscy mogą mi naskoczyć, wszyscy mogą mi naskoczyć, wszyscy mogą mi naskoczyć. No i co teraz? Ale to coś gównianie lata. To nie jest ten helikopter co wcześniej. Te poprzednie były jakieś inne.
Przełączmy się od razu na rakiety. Na dole cel sieci intryg, ale mamy to gdzieś. Transport zniszczony. Kolejny cel. O kurde. Wsiadamy do tego. Czemu ten z tyłu nie uciekł? Oszczędziłby mi sporo czasu. A użyjmy tych mocnych rakiet.
Nothing left.
Cel wykonany. No i cześć. Co teraz zrobić? Lądowisko. O kurde.
Everyone has to die.
Helikopter, helikopter. Tylko po co ja do niego wsiadam? A, już wiem, po co ja do niego wsiadam. Bo tak. No nie, zaraz uciekną. No i spadnę. Ta gra jest wredna. No kurde, jeszcze nie złapał, było jakieś pół centymetra. Kurde, jak tak można? No i już widzę brzeg. No i nie zdążę. Nawet nie złapałem. Kurde. Fajnie, co nie?
Everyone has to die.
Kolejne helikoptery. No. Wiecie co? Jednak ten karabin może być niezły. Chociaż właściwie nieźle będzie, jak będziemy z dala od tych działek przeciwpowietrznych? Może przeciwlotniczych. Tak, to będzie dobre słowo. O nie. Spacja. Spacja. I prawy przycisk myszy. Ła, lecimy dalej. Kolejny cel. A w ogóle parę odcinków temu ciekawiłem się, czy kiedy śmigłem trafię na antenę, to czy ją odetnę. I wychodzi na to, że tak. To jest plus tej gry, że takie drobnostki są zachowane. Dawaj mi... <clears throat> Daj mi ten helikopter. <clears throat> Zaraz będziemy na miejscu. To coś mnie nadal goni? Nie, to jest już inny. W ogóle niezłą rozwałkę tutaj robimy.
No aircraft, no personnel, no.
O nie. Co ja konkretnie mam zrobić? Dobrze. Cholera, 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 cholera. I Bloodtoxu, w której to próbie postanowiłem zniszczyć fabrykę. 3 biliony dolarów wydała armia Blackwatch, żeby się nas pozbyć. Możemy się czuć Jakbyśmy zeżarli 3 biliony dolarów. I co to nam tak mryga przed ekranem? No gapię się w ten ekran i mnie oczy bolą. Dobra, nie, już nie patrzę. Wiecie co, ja wam tego oszczędzę. Wracamy do gry, jak już się przestanie wczytywać. Słuchajcie, taka dziwna sprawa. Po jakiejś tam minucie, czy nawet dwóch czekania postanowiłem, że grę wyłączę i włączę ją jeszcze raz. I okazuje się, że się zapisał nasz postęp i po prostu mieliśmy się pojawić na mapie, ale się nie pojawiliśmy, więc tutaj czeka na nas kolejne zadanie. Jak patrząc w statystyki, to będzie już zadanie przedostatnie, więc wykonamy je w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Prototype. Cześć!